Dobra, dzień dobry, to jest TNT Run. Nie zdążyłem się przywitać, a więc cześć, cześć, cześć. I to jest drugi odcinek. Nie wiem, czemu drugi raz z kolei nagrywam TNT Run, ale to spoko tryb. Dzisiaj gościnnie jest ze mną Adam.
Witam.
Tylko głosowo, niestety, bo jemu miał ten format kompa, czy coś tam. Miał zmieniony system, czy coś.
No, nowe dyski ogólnie mam.
No i musi Minecraft pobrać. I ile masz procent?
A skraszował mi się i będę musiał jeszcze raz pobierać.
Ej, kurczę. <laughs> No, jaki ham. No, a ten double jump jest jednak taki dobry. W ogóle double jump się bardzo łatwo baguje. Tak się baguje ciągle. Zapomniałem znowu, że to jest 1.7 i mam sprint pod CTRL. O.
Pip-boy.
FGP.
Żyjesz jeszcze?
Jakie lagi! Tak żyję. Jestem na chyba ostatnim poziomie. Tak, to ostatni poziom. I tutaj ogólnie jest tak, że na przykład jak ktoś spadnie, a ty jeszcze będziesz w tym momencie, jak on spadł pierwszy, to tam dwie monety dostajesz, no nie, że na przykład. Patrz, że ty jesteś na arenie, ale ktoś spadł przed tobą, dostajesz za to monetę. Jak wygrasz, to jeszcze nie wiem, nie wygrałem jeszcze nigdy, jak były monety. Zostało ilość graczy 15, super. Trochę za dużo.
A dla osób, które się zapewne, nie wiem, zastanawiają, w co ja gram, to gram w Fallouta pierwszą część.
A ja przegrałem. 130 monet i to koniec odcinka. Znowu jedna arena, ale myślę, że to fajnie. Cześć. Adam, pożegnaj się.
Do widzenia.
Cześć.